Witam Was już w 14. odcinku Kwadratowych Przygód. Nie było chyba 2 dni odcinka, ale mam nadzieję, lub 3, nie wiem, coś takiego. W dzisiejszym odcinku przygotujemy się na małą wyprawę w poszukiwaniu czego? Jakiejś wioski czy jakiegoś ładnego miejsca na jakąś fajną budowlę, którą byśmy mogli wykonać w następnym odcinku. Na razie robię miecz. Włączam od razu potwory na normala. Trochę jedzenia mamy na szczęście. Zakładamy zbroję. No. Coś tu jeszcze jest takiego? Nie, ale jeszcze pokażę wam już w większości skończony zamek, tylko trochę drewna jeszcze potrzeba. Tak, na wypadek trochę wezmę. Dobra. O, jak widzicie, już noc jest. To jeszcze tą siekierkę tutaj gdzieś była taka nędzna. W ogóle co robi kamienna siekiera w jedzeniu? Od kiedy kamienne siekiery się je? Tutaj jest teleporter od razu, to nie będziemy nigdzie chodzili. Tylko wam pokażę, że włączam potwory na normalny. Dobra, to lecimy. No i jesteśmy w zamku. Tak wygląda. No nie, no myślałam, żeby nie fajnie wyglądał, ale tutaj już skończone. Jakie tu drewno dałem? Takie, no czyli złe wziąłem. No dobra, zamykamy. Coś tam w środku kiedyś zrobię. Łopata by się przydała. Na zamek jeszcze ten by się przydał. Stół. To sobie damy na wieżę. Ta wieża jest już skończona. Tu jest dojście do drugiej wieży. No. Nie zostawię tak tego. Chodzi mi o to. To. Nie będę już przyspieszał tempa, bo się ostatnio z tym tak męczyłem, ale i tak fajnie wyszło. Mam nadzieję. No ale pójdziemy gdzieś tamtą stronę. I mam fajny pomysł nawet. Nie zgubimy się na 100%.
I stworzyliśmy już serwer, znaczy multi-gameplay. Stworzył już serwer i zaczynamy kręcić serię dzisiaj lub jutro. Nie wiem, czy dla was jest dzisiaj, czy jutro, co? No, ale zaczniemy kręcić niedługo. Tu jakaś dziura jeszcze jest. Nieładna. Bym to jeszcze wykopał, ale nie mam czym. Dobra, to lecimy i to sobie zbierzemy. I teraz możemy spokojnie podróżować, a jak będziemy chcieli wrócić, to wrócimy. To lecimy. Szkieleta już słychać, a my sobie odpuścimy. Szczerze nie oglądałam tutaj okolicy. Pójdziemy sobie w pole. Może jakaś wioska się znajdzie. A w ogóle to życzę wam wszystkiego najlepszego z okazji Wielkanocy, no. Święta Wielkanocy. Czy jak to wam mam tam powiedzieć, ale i tak wszystkiego najlepszego. To szukamy dalej. A zresztą możemy iść gdzie chcemy, bo tam chyba ma nieskończony zasięg. Chyba. Bo nie chciałbym się zgubić. Ale się przespaliśmy, to na pewno mamy spawna. No tam potwory w wodzie? Mogłem łóżko wziąć. To jak będzie ten, jak będzie już noc, to nie będziemy podróżować po prostu, no bo no może będziemy trochę, nie wiem, właśnie nie chcę zrobić tak, żeby nie było widać nic na filmie. No. I tyle chciałam powiedzieć. Ale to lecimy. Owieczki, świneczki. A raz też tak mi się steleportowała pakrowa do domu. Z tym modem, z teleporterem, bo miałam krowę w domu. O, widzimy już jakąś polanę. No i dynię. To sobie powoli polecimy. Powoli. Sprinta od razu nacisnąłem. Tak jak w pierwszym odcinku drewnianym, to teraz żelaznym. Ile tego?
A teraz już się czuję pewniej z tym zbieraniem. Inaczej jest ogólnie z kanałem, no bo mam 4 widzów, to znaczy, to nie jest jeszcze jakoś bardzo dużo, ale i tak bardzo dziękuję tym, co zasubskrybowali mój kanał. Im więcej widzów, tym więcej filmów, no. I większa chęć do nagrywania. Raz byłem taki zniesmaczony już nagrywaniem, bo okazało się, że miałem bardzo dużo łapek w dół, ale to później wskoczyły na te filmy jeszcze łapki w górę i było tak porówno. A poza tym możemy się wrócić w każdej chwili. A zgłodniałem. A tam dalej też jest zima, czy ta? A w zimę nie będziemy się zagłębiali. Gdzieś tu są potwory po jaskiniach porozstawiane. Węgiel bym sobie wykopał, ale... No. To jest ten lasek. To jesteśmy blisko tak. O, kolejna dżungla. Bardzo fajnie. <coughs> Przepraszam. No to lecimy dalej. Dobrze, już jestem. Ktoś mi wszedł do pokoju. Tak, znowu. Dobra. Lecimy. Te krowy, zwierzęta w liściach są dziwne. Można je bić? Albo takie zwierzęta, co jak kura mieszczą się w jednej kratce, to jest niemożliwe. Jeszcze widziałam fajnego moda z pułapkami, tylko Trapcraft to jest mod. Nie wiem właśnie, czego nie zainstalować do serii. No nie ma tu nic.
Czy to nie jest przypadkiem zima, w której zaczynaliśmy przygodę? Chyba tak, albo nie, nie wiem. Nie wiem, czy to jest to. Jeszcze może trochę takiego drewna pozbieramy. No bo ładne jest. Nie powiem. Albo mam inny pomysł. Zrobimy sobie tutaj jakąś taką ekspansję, nie wiem jak to powiedzieć inaczej. I zrobimy teraz sobie tutaj domek w tym odcinku. Na zimowym biomie. Zimowy biom zawsze się przyda. Będzie to całkiem fajne. To sobie zbierzemy jeszcze tak trochę tego drewna. Jeszcze dżunglowego trochę zbierzemy. Bo to nie nasza dżungla, to możemy niszczyć. Znaczy zbierać. A poza tym tych drzew tu jest multum. No. Jeszcze takie jedno sobie zetniemy. Dżunglowe drzewo. O, tu jest wielkie jakieś takie. To sobie zetniemy. Pomoże. No. To jeszcze tutaj wejdziemy. No, pewnie coś tam zostawiłem, ale no. I tak tego dużo. To doładujemy do tych dwóch staków. Dobra. Teraz spokojnie starczy na ten domek. Jak widzicie, będzie wykonany z drewna. A ja teraz zrobię sobie od razu gdzieś tu miejsce. Tutaj zrobimy sobie. No. Jakaś przygoda. Jest przygoda z budowaniem. Co jest fajne. Dobra, weźmiemy sobie na boki to drewno. Tu zaczynamy budowę taką. Tutaj robimy takie. No nie, zapomniałem. W Timbermodzie to jest właśnie głupie. Po prostu sobie ten robisz, a tu ci drewno normalnie znika, no. Żebym znowu nie powtórzył tego błędu.
A teraz sobie zrobimy teleporter na 9. sygnale i się prześpimy. Dobrze, już jestem. Wyłączyło mi grę nagle. I bo to trochę za daleka odległość jak na Frapsa. Ale jakoś się obeszło. Teraz muszę chyba znowu wyłączyć. A spieszymy sobie trochę melonów, może są. Bo składniałem trochę tutaj. Ale mamy jeszcze kupę tylko. Dobra, to znowu muszę tego Frapsa wyłączyć. I się steleportować. Dobrze, to budujemy dalej. Żeby to było jakieś takie symetryczne, zrobimy identycznie z dwóch stron. To jest na tej. No. I tu można teraz fajnie jakoś te ściany zrobić z kilku rodzajów drzew. Zrobimy sobie tego stack. No. Zresztą, dobra. Zrobimy takie drewno. Takie. I takie. No. Kakao. Fajnie by było mieć jeszcze brzozowe, ale... Jakiś taki szlaczek wyjdzie. No i teraz takie coś. I teraz takie inne. A tutaj damy sobie zwykłe. No. Teraz takie. A na górze takie. Tutaj będą szyby, więc damy tylko takie.
Dobra, znowu tak. Nie wiem, czy tu gdzieś był zombie. Czy jest? Dobra, nie przejmujmy się tym i budujmy dalej. Chociaż to mnie denerwuje. Kogoś mi tak sapie. Trzeba jeszcze podłogę wykopać. No. Tak, wykopiemy sobie trochę tego. Znaczy nie wykopiemy z... No wykopiemy, no. Bo to brzmi trochę, jakbym zbierał ziemię, ale tak nie jest. Wyjdziemy jeszcze sobie na chwilę na dwór. Sobie tutaj stół zrobimy. Tylko gdzie? A miałem już łopatkę i zaraz wykopiemy, tylko jeszcze tutaj, żeby to ładnie wyglądało, zamurujemy. No. I teraz będzie lepiej. On. Co ja robię? No czego chcesz? Czepia się. A teraz zrobimy coś takiego. Tak. Już coraz jaśniej będzie. No. To będzie taki kolorowy domek od tego. Teraz dach jak w większości naszych budowli. We wszystkich można powiedzieć. A, drewno się skończyło. Dobra. Niech starczy. Dobra, ale zaczniemy.
Na serwerach szkoda, że ten Timber mod jednak nie działa, bo by się szybciej to zbierało. Bo tak się wolno to wszystko zbiera. To ile jeszcze 12 tych schodów. To zrobimy z połączenia. 12 to 12, a reszta półpłytek trzeba zrobić. To zrobimy nie z tego, bo tego mamy mało. Z tego zrobimy. Dobra. Jeszcze no tak mamy. Może jakoś się wejdzie. Albo zrobimy takie schody. To tak, jakieś takie tutaj dziadostwo siedzi. No. I teraz niszczymy to. Powinni dodać, że to też jest drewno, bo to jest takie drewno, ale kamień. Drewno kamienne, no nie wiem jak to powiedzieć. Ale drewno to nie jest. Jak dla mnie. Chociaż czasami fajnie można sobie z tego zrobić i to się nie pali. Denerwuje mnie ten zombie. No to dalej robimy. Fajnie, że tak i dżungla. To sobie będę... Dobra, już mam tego dosyć. Niszczenia to łapą. I ten zombie jeszcze tak się... No załatwię go, no nie mogę. Wiedziałem, no wiedziałem po prostu. Wiem, tam jest creeper. No tu zombie nie ma, tak?
No i świetnie. Sorry, że nic nie widzicie, ale to jest totalna rozruba. Dobra, jajana. Sorry, że nic nie widzieliście, ale pochodni nie wziąłem. To jeszcze jeden. Mam nadzieję, że będą już cicho. Mam taką nadzieję. Dobra. Dobra. Co jeszcze zrobimy sobie drzwi? I dokończymy ten dach. Szkoda, że nie... No fajnie by było nawet, gdyby były też kolorowe jakieś półpłytki. Nie wiem, może to by było fajne. A my zaraz musimy się zbierać na chwilę jeszcze raz do domku. I teraz zamiast płytek damy normalne drewno. Dobra, jeszcze zaraz teraz wrócimy sobie. Zrobimy sobie... Nie, dobra, wrócimy. No, tym razem nie przerwało. Szkło. Ale jeszcze się prześpimy przy okazji, ale... Pochodnie. Śnieżek trochę mamy. Możemy zrobić fabrykę nieskończoną śniegu w bazie. A to dobra, wracamy. No. Znaczy takie półszyby to są, nie wiem co to jest. To są szyby po prostu, nie półszyby. No. To zrobimy tu jeszcze skrzynkę na drewno. Jakbym potrzebował stąd drewno, to... Dobra. No miałem kilof? No tak miałem, dlatego... Dobra. Piecyk sobie zrobimy. Dobra.
I łóżko byśmy mogli zrobić. No. Ale już nie zrobimy. To ja sobie sam zrobię. Wyciszę trochę te potwory. No, włączył mi Minecrafta na pożegnanie, ale to by było na tyle. Mam nadzieję, że wam się podobało. Subskrybujcie, łapkujcie i tym podobne rzeczy. Cześć!